Siemano, witajcie, z tej strony FLEXI, to jest kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj sobie zagramy w BedWars, ale nie mogę używać bloków, czyli wełny, endstone'a i o, bloków, bloków, oprócz drabinek, drabinki mogę używać. Jeśli wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę i, i suba, będę bardzo wdzięczny, polecimy teraz po tysiąc subów. No i lecimy.
A curiosidade que matou o rato, mesmo que faz tu pensar em mim, interessante sabe? Seu por seu, bate seu mais pesado, seu bote com força sem fazer. Quanto eu sei que tu.
Dobra, jesteśmy. Ja już miałem jedną próbę, no ale nie wyszło za bardzo. No fajna mapka na początek. Musiałem długo biegać. Oczywiście sponsor jak na złość. Jak będzie miał creative'a, to się spróbuję zakolegować, bo zawsze jak gram i jakiś sponsor albo elita mają creative'a, to ja się z nimi koleguję i dają mi wygrać. Nie. <laughs> Łatwo. Dobra, start. dwa, jeden, go. Dobra, jestem obok mm, tego sponsora. Jest spoczko. No i widzowie, ja kolejny raz ten błąd popełniam. Ja nie umiem się skupić przy tym challenge'u. <clears throat> Zapominam w ogóle o tym, że nie mogę używać bloków. Ojeju, już? Dobra, cyk. Tutaj coś się stało, a dobra. Gdzieś to mam. Dobra. Zrobiłem klacz, ale... Dobra, to jest chyba noob. <laughs> Dobra, to jest chyba noob. Bloków nie lubimy dzisiaj. Dobra, dead. Dead, no. No, złoto mi nie zostało, ale dobra. Lecimy. Teraz będę musiał mieć dwa T N T i sobie polecimy. Aha, niebieskiego już nie ma. Ojej, no to źle, że zwajdowałem. Dobra, biały już wyjaśnił polskiego. Mm, tak. O, mamy na dwa T N T. Cyk, cyk. Co na fireball zbierzemy. Dobra. Kupujemy, tak, tak. Niebieskiego po surowce idziemy.
O. Dostałem obrażeń, super. Tak. O, most! Super. Będzie most. Czerwony sobie poszedł na diaksy. <clears throat> Nice, uwa. Mamy gitówę. Ja nawet będę kupował, odłożę sobie, bo pewnie i tak jakoś zginę. Ale to jestem mistrzem normalnie w te Bedwarsy. <gasps> On tu jest! <gasps> Ja zginąłem. Widzicie? Milion I Q, żeby to złoto odłożyć. Milion I Q. <clears throat> Aha, on to przeżył. No dobra, ja zginąłem. On to przeżył. Ile złota? A, soseta chyba. Ja myślę, tylko, sorry, myślałem, że mój telefon dzwoni. Słyszało mi się. Tak, tak. Dobra. No to teraz gdzie? Czerwonego nie ma, żółty. Morskiego też nie ma. Aha, czyli ten czerwony został. Dobra. E, to ja lecę moją surowce. Żółtego. Nie. M jeden Q. X. Tak, tak. dwadzieścia żelaza. O, drabinki pokupuję. Dobra, mamy... Jesteśmy przygotowani. Idziemy po diaksy. Diaksy są git. pięć. Dobra. Oła. Ja zrobiłem. No ja sobie chcę kupić jeszcze jednego refilka, tak. Dobra, to wywalam. Mm, może na emeraldy pójdę? Nie wiem, boję się. Um, on zawsze nie doskoczy, żeby zrobić tego ladder clutcha.
<clears throat> Czerwony nie idzie. Nie będę chyba szedł. Nie wiadomo po co. Coś fireballi. Ja sobie pokampię. Mam czas. A mu się pewnie śpieszy. Temu typowemu silverowi. Znaczy noobowi. Sorry, to nie C S. Mm-hmm. Czekamy sobie. Może jeszcze pod jaksem poszedł. Zanim on przyjdzie. <clears throat> Dobra, słuchajcie, lecimy. Cześć. Dwa do Wojda. No i czy on tam jest? Gdzieś nie ma go. A. Dobra, lecimy tutaj. Ałaja. On gdzieś kampi. Nie lubię takich osób. Siedzą i kampią, nie wiadomo gdzie i po co. Hmm. Ha. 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 O, wygrałem. Dobra. Wow! <laughs> Ale to fajnie wyglądało. Dobra, widzę. Pierwszą rundę wygraliśmy. Mm, nietypowy sposób. Myślę, że będę musiał się z nim bić, a on sam spadł jak każdy gracz. <laughs> Kolejna runda lecimy. O ja? Jestem szary? Aha, jestem szary. No dobra, cztery złota, szybko poprosimy. Dobra, mamy. Tak. Drabinki kupimy. I lecimy. Różowego nie ma. Nie, to jest już żart. Ale jestem bambik. Że ja od razu nie zauważyłem. Nie wierzę. Nie wierzę w to.
Dobra, kupię zbroję. Zmarnowałem T N T jedno. I teraz czekać do czerwonego pójdę. Ten co most buduje. Wolniej niż moja siostra. Ale nie wierzę, że ja się na początku od razu nie skapnąłem, że nie ma tego. <clears throat> Muszę jeszcze na drugie T N T czekać, bo ja tam jednym... Hop, hop. Ja bym, bym nie doskoczył. Chyba, że tak, ale... Nie ma szans. <clears throat> Nawet tutaj nie ma. T N T tak mocno nie jest, żeby skoczyć taką odległość. A craftplaye są mocne, T N T jumpy. Mocarne są. Dobra, lecimy. Boom! Ałaja. Łamałem sobie o nogi. I znowu sobie złamię nogi. O nie! Nie widzi. Łatwo, byczku. Łatwiutko. <laughs> O jeny, biedny Steve'ek. Dobra, niebieski jest to. Skąd on... Czemu ja mu beda nie zniszczyłem? Ja... Zginę. Hmm. Ale jestem dobry, ja... Jak ja mu beda nie zniszczyłem? Wytyfy. Może beda nie zniszczyć. Ale wstyd. Dobra, lecę do... O, surowca. No znowu nie trafiłem, przeklęty. Dobra, tu jest mocarz, bo pójdę z bronią. Więc tak, tak, tak. To lecimy. On tu... Most? Zapomniałem, że miałem drabinkę zamiast bloku. Myślałem, że ja spadnę. Jeden diaks. Ma beda. Ma beda. Ma beda. Fajnie, że tu most ma. Musiałem marnować kolejnego T N T, więc mam ich aż pięć. To jest w bazie? Ha, to nie jest morskiego baza, no. Myślałem, że tutaj jest morskiego.
Dobra, tak. Sobie odłożę. O, mam. A jeszcze jednego fireballka. Dobra, lecimy. Jestem. Nie ma. <laughs> Fireballem cię porobiłem. No i co teraz? Jestem Kidos. Eee, ja jestem szary, czyli muszę lecieć na niebieskiego. I to. Lecimy. Auć. To jest niebieski. Zielony gdzieś jeszcze jest. On chyba tam był w jego bazie, nie wiem. Idę sobie do niebieskiego. A on tam jest. Kurczę! Jeden blok. Siema. Co X D? No chyba nie. No nie jestem głupi. Bo myślę, że jakiś kid jestem. Jestem zaawansowany pro player Minecrafta Bedwars. Może zostanę jeden versus jeden z y, niebieskim. Mm, cyk, cyk, cyk. trzydzieści jak żelaza. <laughs> Diaksów. <laughs> Ile rzeczy. Ja mogę wszystko kupić. Dobra. Dobra i dobra. Dobra, napiszę mu. <laughs> jedenaście T N T powinien się obciąć. pięć fireball jeszcze mam. Wszystko tylko znaleźć. Nie widzę nigdzie niku. <clears throat> Czyli jest w jakiejś bazie. A moja jest chyba tam. Nie zniszczy zaraz beda. Spodziewam się, że zniszczy beda. Jestem szary tam. O, nie ma go. Miło. Bardzo miło z was strony, tylko ja tu nie wejdę.
Jak ja tu mam wejść? Z emeraldy. O! <laughs> O, ale jestem O P gracz. Fireball jumpy tu nie działają, ale jakoś można zrobić. Ała. <laughs> Nie stać mnie na bloki. Robię tak. Czekaj, to muszę zrobić tak, piękna akcja. Biegnę, biegnę. O, siup. Ała. Tego nie miałem w planach. Ała, ja zginę. Dobra, jakoś to nie działa mocno, fajnie. Dobra, dwadzieścia dziewięć emeraldów. Znaczy, ja mogę przegrać? W tej chwili ja go zoutplayowałem. Uch, doskoczyłem. Gdzie on teraz jest? Kampi gdzieś. Dobra, jeden tak. I teraz co? Perełki. Skoki. Aha, przecież to jest niepotrzebne, bo ja i tak wyglądam. Super. Znowu skinął ktoś. Kolejna runda wygrana. No i jak tą wygram, to będzie koniec chyba. Go. Nie, widzowie, to jest najgorsza mapa. Nie, nie, nie. To była najgorsza mapa. Takich map nie lubimy. A mogę sobie wybrać? Chcę to. Groszona dzienna limit. Dobra. Proszę. No co przed chwilą mieliśmy. Chcę jakąś nową, fajną. Najlepsza jest garden, tam wszystko jest blisko. Please. Nie chcę tej mapy. Dobra, widzowie, ja sobie poczekam kilka minut. Możecie tu zobaczyć moje statystyki. Ja gram wyłącznie na solo. Na duo grałem? O kurczę. trzy versus trzy też grałem. Ej, jak ja... Nie wiem, że ja tyle... Ja czterdzieści osiem razy na duo grałem. Co jest? Tylko na solo gram. Zobaczcie. Zagrane gry pięćset pięćdziesiąt, zniszczone łóżka siedemset dwadzieścia dziewięć, zabójstwa pięćset trzydzieści siedem, śmierci dziewięćset siedemdziesiąt siedem, ostateczny zabójca. Zabójstwa czterysta czterdzieści siedem, ostateczne śmierci czterysta, wygrane gry sto pięćdziesiąt, przegrane czterysta. Ale równe liczby akurat padły.
No, mocarne statystyki. Dużo śmierci mam. <laughs> Przegranych rund. Jest fajna mapa. Subcio. No i piszcie w komentarzach, weź. Teraz posiedź chwilę, zjedź w komentarz i napisz, jakiego trybu chcielibyście odcinki, bo ja nie mam już pomysłów, wiecie? Ja nie mam już pomysłów na odcinki, więc napiszcie w komentarzu, z czego bym miał nagrać kolejny odcineczek. Dobra, lecimy. Łapę ja na track, tylko tam trzydzieści. Nie ma, jestem tutaj. Tak, głupi jestem. Otwa? No, morski to otwa, na tej mapie są same odpały. O, stawiłeś mi bloki na klacza, super. Nie zrobiłem i tak! Ale cię pokona moimi szesnastoma C P S-ami na Butterfly Clicku. O, ja sobie tu mogę wejść. <laughs> Siema. Siema, Eniu.
Siema, Eniu.
<laughs> Siema. Widzę cię. <laughs> Siema. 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 Wygrałem z tobą. A nie, jednak nie. A, jedno serce mu zostało, super. No dobra, nie ma beda. Przynajmniej. Nie ma. Beda. Ale fajne, ja teraz nie muszę sobie kupować bloków, przez co mogę sobie fireballa kupować, nawet gdy mam około czterdzieści tych. No chyba nie. Biały chyba nie. A co? Aha, biały wyszedł. Wytyfy. Siema. Czekam na ciebie tutaj. O, dobra. Jest. <laughs> Wy to widzieliście? Ale żeby tak zwalić, on chyba pierwszy raz grał na tym serwerze, że on nie wie, jak robić T N T jumpy. Na tym serwerze się późno skacze. Ała. Dobra. Mm, białego nie ma. A białego jest Jest biały. I białego jest morski, no to tam nikogo nie ma. Teraz jest żółty. Lecimy. Będzie mnie widział chyba. Dobra, tak. Co tak?
What if I grew stronger? What if
On tu jest!
What if I start doing things I know I
dziewiętnaście złota.
will make my own way? I will not surrender. I will do my best and I get put under.
Ciekły. O! Krawędź. Ale go wydupcyło. Chłopiec zdezorientowany, ale wygrał. Super. Już przegrać. Dlaczego niebieski z czerwonym dalej sobie beda nie zniszczyli, jak oni są obok siebie? Co jest nie tak? Sojusz czy... O, nareszcie czerwony. Jest miazga. Lecę tutaj po surowce. Tak. Nie gadaj, że ja wywaliłem tu żelazo. O ja! Nie wierzę w siebie. Dobra, lecimy na nim. A, tylko ja mam beda. Nie no, w to nie gram zaraz. I serio jest jakiś zbugowany, czy co? Dobra, ja sobie teraz poczekam już w bazie, nie idę nim. Sobie poćwiczę drag clicka w tym czasie. Ha, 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 ha. Oni się pewnie sami zabiją. Tak nie będę musiał iść po nic. Ale chcę pod jaksy. Chcę diaksy.
No nie! Co jest nie tak? osiem i sześć wystarczy. No dobra, wezmę osiem. No i jak ja se poszłem, to... Ty śmieciu. Zemszczę się. Jeszcze się zemszczę. Ach, głupi żółty. Nie umie grać w tę grę. A, żółty umarł. O, jest. Dobra, ostateczna walka. Gapa. Weź, chodź. Nie uciekaj. Dobra. Proszę! Proszę! No nie! Ja mogłem go dogonić na spokojnie. Dobra, wygrałem. On mi pomógł wygrać. Wygrałem, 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 wygrałem. Wygrałem! G G! Widzowie. Dzięki za obejrzenie filmu. Zostaw łapkę w górę i suba. Na razie.